Now, son, don't touch that cactus. You're dead to me.
Siemaneczko, z tej strony leniwy perfekcjonista. Jesteśmy na kanale KaktusGaming, a to jest pierwszy fangame KaktusGaming. Tak, tutaj w lewym górnym rogu mamy sirdoctora, który gra Tosem, na Deena, który gra nie swoją rasą, bo Tyranem tym razem. Może się przywitać.
No to ja pierwszy może się przywitam. Cześć wszystkim.
Doctor.
Dobry.
Dobry, o.
A więc tak, miał być fangame każdy na każdego, ale doszło do wniosku parę osób z nas, tak, żeby nie było błędu logicznego, że to jest bez sensu. Chyba że będzie więcej osób.
Znaczy, no właśnie.
Że nie było osób.
Tak.
<laughs> Blisko byłeś.
Wyszłoby na to, że... Blisko.
Blisko byłeś.
Idealnie blisko byłem.
Tak.
Doctor, po co stawiasz tego przy bazie... Nie, w naturalu tego pylona?
Jezu. Dzięki, że mi... Jezu. Dzięki, że mnie waliłeś.
<laughs> Nie rób żadnego kanał Rusha. Dobra.
Wiesz co.
O, już będę to też mnie w uje robił.
Nie wiem.
No.
Znaczy no, APM trochę jest różnica, no. No nie da się grać.
No bo a po co teraz robiłem?
EPM-y? No też jest różnica. No nie da się ukryć.
To co ja mam tylko robić?
<laughs> No możesz tak robić. Ej, ale Dinowi jeszcze bardziej rosną.
Skoczyłem i pijemy.
Dobra, to nie jest fun, tylko to jest bawienie się opcjami.
A to ty nawet nie wiesz, jakimi tymi opcjami tam trzeba, tak?
Ulepszenia. No, dobrze. Ctrl N, Ctrl R, Ctrl I, Ctrl I, dochód.
Zawsze, zawsze spoko.
Deen ma mniejszy dochód, frajer.
Ha! Chłe, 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 chłe.
Ekonomia. Deen ma gorszą ekonomię, frajer. Dobra, teraz mają na równi. No na równi. Nie, teraz doctor ma gorszą.
Bo ja trzy produkty wybrałem.
Ale masz słaby pylon.
Żal, frajer, patrz, jaki ma słaby pylon. Pylon, to się nazywa pylon. Pylon. Jednostki. Więcej dron ma... No, więcej dron ma sirdoctur, bo Uterka jest CV. Demet. Demet. Zobaczymy, jak Deen sobie radzi z kamerą. LOL. Ale ty szybko ruszasz tą myszką. A doctor?
Doctor jest słaby.
Doctor to tak...
<laughs>
Weź tak dla beki ponaciskaj tego. Wiesz, baza, baza, dronka. O, właśnie odchodzi. <laughs> Dobra, produkcja. Oboje zawodników mają zamiar ekspować.
Nie.
Widzisz, doctor, ja ekspuję, nie to co ty. Pewnie linujesz mnie.
Ja już nie wiem.
Łajza.
A jak widzimy, w produkcji Dina już pojawił się pierwszy Marine, który już jest zrobiony i robi się teraz pierwszy żniwiarz. Tak więc zobaczymy, czy będzie Irvi
O, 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 o!
<laughs> Jaki spoil, no!
Harass. <laughs> Ty co? On jest platyna, ty z Mastera.
Stalka w drodze. Stalka w drodze.
Produkcja.
To nie spoiler. O ty dziadu.
Już tutaj widzimy. A, jednak Zelot doktora nie zauważył tego, ale nic. Lecą na niego, lecą na niego już. W whole army.
Wiesz co, nie odzywaj się.
A, Foster! Foster! Jest. Zło! Oh.
Aha! No, no!
Zapomniałeś o Mawashi?
A dobra, teraz się sobie HP zregeneruje. Już.
Dobra, ale jestem słabym casterem. Tak. W prawym dolnym rogu znajduje się baza Dina, który wyjątkowo gra Terranem. W lewym górnym rogu znajduje się baza Doktora, który wyjątkowo gra Tosem i wyjątkowo atakują go dwa Reapery, które niszczą mu dwie, jedną.
Shit! Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you.
Żadnej jak na razie mu nie zniszczyli, ponieważ...
Jak nie, żadnej, jak żadnej?
Dwie.
Jedna.
Dwie.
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 Fucking retard.
Zobaczmy na straty. Tutaj 5 dron bezsensownie stoi, no ale cóż, to jest platyna, to nie jest master jak to.
Fuck you!
Aczkolwiek też widziałem przypadki, że master przegrywał z platyną.
Dobra, już, teraz to się przyda.
<laughs> Jakiś tam tak.
Surowce.
O. Ha ha, ha ha, chłe he chłe. Nie ma.
Już 4 Marines idą zabić Zelota, który blokuje Dinowi bazę.
Jej! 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 Dat mikro.
Niestety nie udało się Zelotowi zabić więcej niż jednego Marinesa. A szkoda. Już idzie 5 stalków z bazy <laughs> z bazy doktora na Dina, który gra wyjątkowo Terkiem.
No!
Ale Din już ma swoje miny, które zakopał tuż przed rampą.
Nie pierdzieli. Jaką rampą?
Znaczy nie przed rampą. Tu nie ma rampy? Okej. Aha, nie ma tu rampy. Jak się przybliżysz? Wow.
Ej, no gdzie było? O, jest boom. Okej.
On ma tu jeszcze dwie miny, uciekaj.
Umieraj!
No i to jest głupie, bo ty mnie raszujesz teraz.
No nie.
No brasz! Patrz, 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 co się stanie, patrz, patrz, co się teraz stanie, patrz, co się teraz stanie, patrz, co się stanie, patrz, co się teraz stanie, patrz, co się stanie.
Pal się, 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 pal się.
BOOM!
Lol. Nopsko. Daj, daj, daj! Aaaa, shit!
<laughs> Kolejny stalker umiera. W męczarniach, tak. W męczarniach, tak. W męczarniach, tak. Zobaczmy na produkcję doktorka, który buduje 4 gatewaye. W bazie ma 3 stalki i jednego zelota. A generalnie gate'ów ma
Au.
8. Plus Robotic Facility, którym jak na razie nie robi żadnych IMO, ani obserwerów. I już widzimy w drodze u doktorka Warprism, dlatego deen będzie musiał uważać na wszelkiego typu dropy, ponieważ dropy od Tosa są bardzo zabójcze.
Fucking.
I klasyczna zagrywka ze strony Terrana.
Zamknij ryj.
Drop w bazie.
<laughs> Klasyczna zagrywka ze strony Terrana. No chodź się. Bam, bam. Jednostki. Czekaj. Wielki błąd ze strony doktora. Nie posiada jeszcze żadnego obserwera, który mógłby zeskautować bazę Dina.
Pochlębnie. Cześć Filip.
<laughs> Nie!
Hello.
Stalki, uciekaj, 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 stalki, stalki, stalki. Nic nie mówiłem, no, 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 no. Dobra, dochód. Jak na razie z dochodem lepiej wygląda Protoss. Jednak nie, pamiętajmy o tym,
Hello, my friend.
że Polak biedak ma
Fucker. He, he, he.
No i to jest kurwa imba, no.
source. Na prowadzenie wysuwa się lekko Protoss, ponieważ ma większą armię i na dwóch kuźniach robi już upgrade'y +1 i +1. <clears throat> Tak. Co dalej?
Co dalej? Co dalej? Dobra. Produkcja, ulepszenia, produkcja. Ta, produkcja. Stacja robotyki ze strony Tosa zagrywana jest na tyle maina. No nie, naturala, to jest natural, nie? Ta baza druga to jest natural, tak. Na tyle naturala.
Która no.
Klasyczne zagranie ze strony Terrana, czyli stymulant, to było Stimpack i +1 do ataku.
A, shit, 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 shit. Fucker.
Już teraz leci armia Tosa na bazę Terrana. Jest już w połowie drogi. Nie wiem, czy deen da sobie radę z tym, ponieważ sam ma bardzo małą armię i powinien uciekać rąkami. Atakuje go około 11 stalkerów, 4 zelotów i 2 sentry.
Hello.
Cóż za niespodziewany drop w naturalu, nie, w mainie. <laughs> W mainie polskiego Protossa.
Hey, fucker. Czyżby GG? Czyżby?
Obaj gracze idą na base trade. Jak na razie deen trzyma się nieco lepiej, ponieważ dostaje w dupę.
Uhuhuhu.
SCV-ki rzucają się do ataku. Ta. Piękne mikro ze strony polskiego Zerga, który wyjątkowo gra dzisiaj Terranami, ponieważ chciał dać fory polskiemu słabemu Tosowi, ale już na niego biegną 4 zeloty z naturala, więc radziłbym mu mikrować, bo inaczej padnie!
No. No.
I tak jesteś słaby.
<laughs> Deen, co robisz z tymi bazami? <laughs> Wiesz, możesz je pochować po kątach. Tutaj, tutaj i tutaj. A zanim on dotychuje do Skytosa, będzie miał problem. And it's Skytos!
Ale ja debil jestem, Jezus Maria.
No, nie, potwierdzam.
Nie da się ukryć.
Zapomniałem taką fajną umiejętność Mothership Core'a.
Mas łykał?
Maswiko.
Tak więc widzimy, że na prowadzenie wyraźnie wysuwa się polski Protoss, polska platyna, polska nadzieja na lepsze jutro. Aczkolwiek deen ma lipę, bo przegrywa.
Aczkolwiek tak.
Ewidentnie każdy z graczy oszukiwał, ponieważ podsłuchiwał streamera, co nie powinno mieć miejsca. Takie rzeczy nie powinny się dziać. Tak, nie powinny się rzeczy takie dziać.
Oż ty waflu.
Ej.
Ja wiesz, że zergiem bym cię zmiażdżył.
Wiem, że zergiem byś mnie zmiażdżył, dlatego grałeś terraninem.
Ach, te piękne splash rozwałki, jo.
O ty kobieta mocha.
Zatańcz, wpisz kreska dance. Masz ktoś taniec? Jakiś taniec?
Ja mam.
Jaki? Na czym masz taniec?
Na wszystkim.
No to tańcz. Wpisz kreska dance. Patrz na twoją armię. Dance, dance. Pa, p, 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 trz, trz. Jak tańczy?
No.
Jak Sentry tańczy?
Nie wiem, nie tańczy. Orakle jeszcze mam taniec.
Pokaż taniec orakla.
A mam orakla.
No tak, to nie ma orakla. <laughs> Buduj mu tutaj tego.
Bied.
Bazę. Ej, bo on nie ma praktycznie w ogóle wydobycia. <laughs> Ej, Dean. <laughs> GG maybe. <laughs> Dean. Halo, Dean.
A, bije.
Dean. Misiaczku, <laughs> może surrender?
Never surrender.
<laughs>
Never.
Never surrender. Dlatego, jak wiecie, to już jest koniec. Dean już to przegrał, nie ma szans tego wygrać. Dlatego ja już zakończę ten materiał, ponieważ nie chcę, żeby był zbyt długi. Tak więc dzięki za oglądanie. Należy zblamić tych dwóch graczy, ponieważ podsłuchiwali streamera, co nie powinno mieć miejsca, jak już o tym wspomniałem.
No.
Tak więc jebcie się! Znaczy mówię to do Dina i doktora, a wy macie subskrybować, lajkować i komentować. KaktusGaming, YOLO.
Siemano.